Powiem Wam, że już naprawdę nie wiem, czy mam się cieszyć inform-, informacjami o rynku nieruchomości, czy smucić i twierdzić, zapaść w budowie nowych mieszkań dobrze nie będzie, bo jednocześnie mamy informacje, ale tylko medialne. Powiem o jakimś niezwykłym sukcesie programu Kredyt dwa procent. Ten program zresztą będziemy śledzić i to obiecałem Wam tutaj kolejne wywiady z ekspertami od tego rynku i one będą. Na razie tutaj podobno notujemy sukces, ale jak jest w budownictwie? Nowe dane GUS-u i one dla mnie w porównaniu z tym sukcesem i informacjami GUS-u, no to zależy, kim jesteś. Jeżeli chcesz kupić mieszkanie, to nie są informacje optymistyczne, ale oczywiście może okazać się zupełnie inaczej. Jeżeli w ogóle chcesz wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, no to zapraszam, koniecznie subskrybuj ten kanał. Dołącz również do naszej grupy na Discordzie, link masz w opisie tego filmu. Zapraszam też do i zachęcam w ogóle do pisania w komentarzach sugestii nowych tematów, tym czym powinniśmy się zająć, bo chętnie robimy programy pod Wasze zamówienie. Przypominam również o szkoleniach na symen dwadzieścia cztery kropka p l związanych z obrotem nieruchomościami. Wracając do tematu. Dziś GUS opublikował kilka danych, w tym dane o rynku budownictwa za pierwsze sześć miesięcy dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I cóż mamy? No, w mieszkaniach oddanych do użytkowania można powiedzieć, mamy sukces. Te żółte pola są miarą sukcesu. Nawet tutaj widzimy, że deweloperzy oddali trzydzieści pięć procent więcej mieszkań niż w maju. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego tak zrobili. I też w porównaniu z czerwcem dwa tysiące dwudziestego drugiego dwadzieścia procent mieszkań, a w ogóle rok do roku to dwa i pół procent mieszkań więcej oddali deweloperzy. W budownictwie indywidualnym dwa procent. No mamy tutaj co prawda gorsze wyniki, no bo tak licząc rok do roku na przykład dla czerwca, to u indywidualnych budowniczych mamy ogromną zapaść. A tak trzeba powiedzieć naprawdę, że ten rynek indywidualny jest dość duży, bo nawet widzimy z tej chociażby tutaj porcji sześćdziesiąt cztery tysiące lokali mieszkalnych deweloperzy i czterdzieści prawie sześć tysięcy indywidualni, czyli widać, że rynek indywidualny jest ważny. No trzeba też pamiętać, deweloperzy budują mieszkania przeciętnie w dwa lata, ludzie indywidualni w lat cztery. To mniej więcej też według danych GUS-u. I to była w zasadzie jedyna pozytywna wiadomość.
Dziś też GUS opublikował dane na przykład o przemyśle, który raczej nie rozwija się fantastycznie, ale trzymajmy się budownictwa. Ile wydano pozwoleń na budowę? To jest ważne, no bo to pokazuje nasz optymizm. Jeżeli występujemy o pozwolenia na budowę lub jeżeli zgłaszamy nowe budowy, to znaczy, że wierzymy w przyszłość i chcemy coś robić. No i powiem szczerze, <laughs> jedyne takie optymistyczne wiadomości to jest w czerwcu wydano troszeczkę więcej yy, pozwoleń, czy też troszeczkę więcej zgłoszeń, no nawet u deweloperów prawie dwadzieścia procent, dziewiętnaście procent z kawałkiem niż w maju. Ale w skali miesiąc, znaczy czerwiec do czerwca pięćdziesiąt jeden procent u deweloperów, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć procent w indywidualnym, a w skali sześciu miesięcy sześćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt dwa procent, czyli zapaść odpowiednio u indywidualnych prawie trzydzieści jeden procent, a u deweloperów no to trzydzieści osiem procent prawie zapaść w występowaniu o pozwolenia, a tymczasem przecież słyszymy, przynajmniej z mediów, ogromna ilość wniosków wpływa o ten tani, bezpieczny kredyt. No to gdzie będą te mieszkania? Zobaczmy w takim razie, jak rozwija się na przykład budownictwo, jeżeli chodzi o budowy rozpoczęte. Indywidualnie, właściwie tutaj wszędzie widzimy tak naprawdę zapaść. No powiedzmy tylko w maju deweloperzy o dwa procent więcej zrobili w czerwcu niż w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ale rok do roku, czyli czerwiec do czerwca, pięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych procent deweloperzy. Indywidualni osiemdziesiąt cztery procent. Czyli też można powiedzieć znowu pesymizm. W sześć miesięcy, rok do roku porównując, sześćdziesiąt siedem procent deweloperzy, czyli trzydzieści trzy procent mniej. trzydzieści trzy procent mniej. Indywidualni patrzą bardziej optymistycznie, siedemdziesiąt sześć procent. Jak to wygląda na wykresie, bo to też jest bardzo ciekawe i zobaczcie. Czerwone kropki. Ostatnie dwanaście miesięcy w ilości rozpoczynanych budów. Ta linia dolna, ta szara taka, to jest linia właśnie ilości rozpoczynanych nowych budów. Zielona linia to są pozwolenia albo zgłoszenia, a ta taka ciemna linia to mieszkania oddane. Ona jest dla nas najmniej istotna, jeżeli analizujemy przeszłość, przyszłość rynku, bo właśnie ona, tu się przejęzyczyłem, odpowiada za przeszłość, bo ona pokazuje, no po prostu kiedyś trzeba było budowę skończyć, więc Teraz po prostu te mieszkania są oddawane. Te takie czerwone kropki z tymi zielonymi słupkami to są czerwce lat ubiegłych. Możemy zobaczyć. Na pewno są znacznie wyżej niż ten tutaj skromniutki czerwiec ostatni. Co to oznacza? No przecież powiedziałem, że budowy trwają. Budowy u deweloperów trwają na przykład dwa lata, a indywidualnych cztery lata. To znaczy, jeżeli dzisiaj tak mało budów jest rozpoczynanych, to znaczy, że odpowiednia ilość mieszkań oddawanych za dwa lata u deweloperów też raczej będzie mizerna, no bo oni te budowy kiedyś muszą skończyć. A przypominam jeszcze raz, kilka razy powiedziałem, media donoszą o ogromnym parciu na ten bezpieczny kredyt. Co to znaczy? Na pusty rynek, na pusty rynek, na rynek bez ofert wlewane są tanie pieniądze. To oczywiście skutkuje, że ci ludzie, którzy mają dostęp do tych tanich pieniędzy, muszą gdzieś swoją potrzebę nabycia mieszkania zaspokoić. Mogą to zrobić na rynku wtórnym, mogą to ro-, zrobić na rynku pierwotnym. Z rynku pierwotnego w najbliższych czasach się nie pożywią. Teraz być może wykupią jakieś resztki, ale każde resztki się kiedyś kończą, a jak się kończą, to może oznaczać zwyżkę cen. Zobaczymy, co prawda, jak długo ten taki, mm, anonsowany szturm na ten kredyt, bezpieczny kredyt dwa procent będzie trwał, bo tego też nie wiemy i nie wiemy, czy mamy do czynienia z taką pierwszą ogromną falą, a potem będzie jej wygasanie. Ale mamy też przecież zapowiedzi Rady Polityki Pieniężnej, prezesa N B P, różne wypowiedzi medialne, które sugerują, że już wkrótce być może doczekamy się obniżki stóp procentowych. Nie wiem, na ile w te wypowiedzi można wierzyć, bo może się okazać, że zupełnie jest inaczej, ale no, niektórzy nawet, y, poszli do mediów z członków R P P i powiedzieli, że już we wrześniu takiej obniżki możemy się spodziewać. O ile pamiętam, prezes na przykład N B P wcale nie powiedział o tym, że to będzie we wrześniu, ale jednak, jeżeli N B P będzie obniżać stopy procentowe, no to też, y, stopy procentowe kredytów tych mieszkaniowych, tych normalnych, zwykłych, nie tego bezpiecznego kredytu, też będą się z czasem obniżały. Jeżeli ludzie uznają, że okej, stać nas na spłacanie tych niższych rat, bo nasza sytuacja gospodarcza się poprawia, oceniamy, że będzie dobra, a dzisiaj też dodam, GUS, mm, opublikował taki wskaźnik, mm, y, zadowolenia konsumentów, nazwijmy to, i ci konsumenci są coraz bardziej ufni podobno, więc jeżeli będziemy patrzyli na przyszłość z optymizmem, z optymizmem, z coraz większym optymizmem, to więcej ludzi będzie szło po ten zwykły kredyt. I znów mamy sytuację, mała podaż nowych mieszkań, i napływająca fala, większa ilość ludzi, którzy chcą kupić, ruch w kierunku zwyżek. Ale też nie do końca tak musi być, bo mamy w Polsce dużo gości z Ukrainy. Ilu z nich będzie w Polsce jeszcze i jak długo oni w Polsce będą? Czy wrócą do siebie teraz, czy poczekają na jakiś wynik wojny, a może napłyną znowu stamtąd. Tego zupełnie nie wiemy i to jest taki czynnik, który może zmienić reguły gry na tym rynku. Możemy też zastanawiać się, czy przybędą jacyś inni imigranci do Polski, bo odsyłam Was zresztą do jednej z naszych niedawnych audycji, gdzie pokazywaliśmy, jak Polska ma istotne znaczenie w napływie imigrantów do Unii Europejskiej i wbrew temu, co się <laughs> wydaje, to my jesteśmy liderem. Naprawdę jesteśmy liderem Unii wydawania pozwoleń tutaj na pobyt imigrantom. Taka jest prawda i to jesteśmy dużo, dużo przed innymi, wszelkimi innymi krajami Unii Europejskiej. Odsyłam do tej audycji, bo wyniki jej mogą być zadziwiające. Oczywiście też z tych poprzednich audycji poświęconych właśnie danymi Eurostat i w ogóle danymi statystycznymi, porównywaniu różnych krajów, wynika, że z jednej strony mamy problem z demografią, to jest oczywiste, ale też mamy bardzo małą podaż mieszkań, bardzo dużą ilość tak zwanych gniazdowników, czyli tych dorosłych pracujących i ciągle mieszkających z rodzicami, czyli parcie na posiadanie własnego mieszkania powinno nadal w Polsce występować. Słyszymy też oczywiście o pustostanach, tylko słuchajcie, te pustostany owszem stoją, tylko czy one stoją tam, gdzie ludzie chcą mieszkać? Albo czy są w takim stanie, w jakim ludzie chcą mieszkać? Odpowiedzcie sobie sami na te pytania, bo ja już wielokrotnie na nie odpowiadałem i nie mam zamiaru tej odpowiedzi powtarzać. Jednym słowem, wracając do tego wykresu, to co się dzieje od wielu miesięcy, od dwunastu miesięcy, jesteśmy na najniższym poziomie od dawna, jeżeli chodzi o ilość rozpoczynanych budów w dowolnym, w dowolnej formie budowy, czy to indywidualnej, czy deweloperskiej, czy spółdzielczej, która zresztą, tak szczerze mówiąc, te inne formy budownictwa komunalne, czynszowe, spółdzielcze, no zobaczcie sobie, nie mają w praktyce większego znaczenia w porównaniu z tym budownictwem indywidualnym i tym deweloperskim, ale jesteśmy po prostu bardzo, bardzo nisko, co oznacza po prostu, że za pewien czas to się przesunie o jakieś dwa lata, może trzy, zależy jak to będzie następowało, podaż gotowych mieszkań będzie mała. Tak samo teraz też oznacza to, że na przykład podaż u deweloperów nowych, tych rozpoczynanych budów, tych dopiero co możesz podpisywać umowę rezerwacyjną czy deweloperską, czyli jeszcze nie możesz kupić, ale możesz zaklepywać, również jest mała. I to znaczy, że rynek czeka. Ciekawy jestem bardzo, tak szczerze mówiąc, reakcji deweloperów, no bo oni patrzą się na ten program kredytu, bezpiecznego kredytu dwa procent, na razie powiedziałbym zimno, chłodno się na niego patrzą. Widać, że nie zrobiły na nich wrażenia informacje o tym, jak wiele tych kredytów, jak wiele wniosków w zasadzie złożono. Nie skłoniły ich te informacje do rozpoczynania nowych budów, albo też jeszcze po prostu tego czasu na reakcję im zabrakło. Jeszcze będziemy widzieli ich reakcję. To się też okaże. Chociaż trzeba powiedzieć, że przecież i deweloperzy, i wszyscy, którzy obsługują rynek nieruchomości, widzieli, że na kilka miesięcy przed wejściem w życie, czyli przed pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wejściem w życie ustawy o bezpiecznym kredycie dwa procent, zapanowało wśród kupujących ożywienie. I to zarówno wśród tych, którzy mogli skorzystać z tego kredytu, jak i wśród tych, którzy na niego nie liczyli, ale chcieli ubiec skutki. Widzieli to ożywienie deweloperzy, ale jakoś na razie nie widać, żeby energiczne działania w budowie podjęli. No cóż, pozostaje po prostu obserwować ten rynek nieruchomości, patrzeć, co z tego wyniknie. Pamiętać też o tym, że zostały wprowadzone ustawy, które już weszły w życie albo zaraz wejdą w życie, które ograniczają troszeczkę możliwość cesji na przykład mieszkań. Czy one są dobre, czy złe, to już inne audycje były na ten temat, które nakładają dodatkową opłatę sześć procent, jeżeli kupujesz wiele mieszkań w tej samej inwestycji. Czy to jest szczelna ustawa? Też na ten temat były audycje, ale trzeba o tym pamiętać i zobaczymy. Rynek nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku znajduje się w takiej fazie, którą byśmy nazwali to jest ciekawy rynek, ciekawy rok, może pójść w każdą stronę. Słuchajcie, jeżeli interesuje Was rynek w ogóle nieruchomości, trendy, nowe ustawy, a dużo się zmienia naprawdę i dużo się jeszcze zmi- może zmienić, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, to jest raz. Korzystania z naszych szkoleń na Symen dwadzieścia cztery to jest dwa. Chętnych do różnych rozmów poza kanałem na różne tematy i też czasami takich informacji, których nie ma na YouTubie, zapraszam na nasz kanał Discord. No i cóż, sugerujcie nam, nowe tematy naszych audycji. Bądźcie z nami i trzymajcie się.